Cześć! Wraz z Active Medy24 zapraszam Was do szesnastej lekcji z serii Rozumiem i mówię po niemiecku. Dzisiaj powiemy sobie o czynnościach, które wykonujemy każdego dnia. Um, usłyszycie pytania, odpowiedzi, w sumie całą historię dotyczącą um, tego, jak przebiegł jeden dzień zarówno w czasie teraźniejszym, jak i w czasie przeszłym. Um, przetłumaczmy sobie zwroty, które znajdują się pod obrazkami, byście mogli bez problemu zrozumieć całą historyjkę. Im Bett liegen bedeutet of polny,ż leżeć w łóżku. Aufstehen bedeutet wstawać. Zyś waschen bedeutet myć się. Zyś kimen, bedeutet of polny,ż czesać się. Am tisch sitzen bedeutet siedzieć przy stole. Essen bedeutet auf Polnisch jeść. Fernsehen bedeutet auf Polnisch oglodat telewizję Und die Zähne putzen bedeutet auf Polnisch mit zęby. Was machst du um 8 Uhr? Um 8 Uhr liege ich im Bett. Dann stehe ich auf. Was machst du um 9 Uhr? Um 9 Uhr wasche ich mich und dann Käme ich mich. Was machst du um 15 Uhr? Um 15 Uhr sitze ich am Tisch, später esse ich etwas. Und was machst du um 18 Uhr? Um 18 Uhr sehe ich oft fern und dann putze ich meine Zähne. Was hast du um 8 Uhr gemacht? Um 8 Uhr habe ich im Bett gelegen und dann bin ich aufgestanden. Was hast du um 9 Uhr gemacht? Um 9 Uhr habe ich mich gewaschen und später habe ich mich gekämmt. Was hast du um 15 Uhr gemacht? Um 15 Uhr habe ich am Tisch gesessen und dann habe ich etwas gegessen. Was hast du um 18 Uhr gemacht? Um 18 Uhr habe ich fern gesehen und dann habe ich meine Zähne geputzt. Mam nadzieję, że wszystkie zdania um, były przez Was zrozumiałe. Możemy bez pytań o godziny ułożyć z tego Całą historykę, co robiłam danego dnia, właśnie ze zwrotami najpierw, potem, później, możemy również wpleść godzinę. Taka historyka wyglądałaby następująco: Um acht uło liege ich noch im Bett, dan steje ich auf. szpejta wasze ich mich und dan keime ich mich. Vielleicht äh, 12 oder 13 Uhr sitze ich am Tisch und dann esse ich etwas, zum Beispiel Kartoffeln mit Hähnchen und vielleicht mit Tomaten. Und am Abend sehe ich fern und dann putze ich meine Zähne. Das was wir auch über Koniecznie posłuchajcie sobie kilka razy tej historii, w ten sposób zapamiętacie bez problemu wszystkie nowe słówka, a także całe konstrukcje zdań. Do zobaczenia w kolejnej lekcji.